Siema, tutaj Bober, to jest 13 odcinek z serii Minecraft Hardcore na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku, jak oglądaliście poprzedni film, idziemy na walkę z Ender Dragonem. Już nie przedłużam i zaczynamy, ale jeszcze przed tym zostawcie suba i łapkę w górę, bo to mnie motywuje do dalszego działania. Już nie przedłużam i zaczynamy. Dobra, z tego co wiem, to mamy już chyba wszystko na walkę ze smokiem. Możemy ewentualnie... A nie, nie mam takiej... Serio nie mam regenki? Nie, no nie mam chyba. No dobra. To jeszcze się prześpimy. I wyruszamy w sumie. A nie, jeszcze perły muszę wziąć. Zapomniałbym wziąć pereł. Kurde. Nie pamiętam, czy tam wsadzałem te oka kresu, czy coś, a więc no po prostu muszę wziąć jeszcze to. Tak w razie czego. No na pewno to trzeba było iść tam. W tą stronę jakoś chyba. A zresztą jak nie będę wiedział, to zaraz sobie sprawdzę. Ale najważniejszy mamy totem, w sumie mamy refy, chleb, wszystko. Więc jest no nie taka duża szansa, że przegramy szczerze, no chyba, że coś nie pójdzie po mojej myśli i coś zwalę. No to niestety ten odcinek zależy od tego, czy ta seria dalej będzie trwała, czy zakończy się. Ponieważ no wiadomo, jak umrę, no to nie mam dalej jak prowadzić zbytnio tej serii, bo zapisów oczywiście nie robię, bo to jest moim zdaniem no nieuczciwe na hardkorze robić zapisy świata ani nic z tych rzeczy. A więc no. A więc to w sumie ten odcinek zależy, czy ta seria się dalej będzie toczyć, czy nie. Dobra, w sumie widzowie, widzimy się za moment, jak będę już w Strongholdzie. Dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie. Właśnie dotarłem już to miejsce. I teraz tak. Weźmy sobie to ref na pewno. Potem możemy mieć tu drugi. No i uzupełnijmy to.
No i dobra. Dobra widzowie, nadszedł już ten czas. Cykamy perłę. No i walczymy smokiem. To najpierw wiadomo. O, o. O właśnie. Czyż osiągnięcie. Dwa osiągnięcia sobie zróbmy. Od razu widzowie. Co jest? Co jest? Nie no, co? Okej. Nie w smoka. Widzę, że się nie dogadamy. Dobra. On mi nic nie zadał. Obyśmy mogli to wysadzić od dołu, bo jak będziemy musieli tam wchodzić na górę, to będzie przypał. Serio? A jednak nie. A to luz. To można od dołu wysadzić. Au. Ta trucizna zadaje sporo. Sam sobie smok nie zadał mi nic. No, za daleko. Tak? Gdzie on ma jeszcze te kryształy? Tu widzę. Tu. Dobra, musimy się wspiąć. O, o. Tu jest smok. Nie, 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 nie. Zjedzmy sobie. Aha, tylko te kryształy zostały. Fuck. Nie zdążyłem nawet wiaderka wyjąć. Tak musimy zrobić. Nie. Tu jest jeszcze kryształ. Będzie ciężko. No musimy tu wejść.
Ała. Nie trafiłem, nie. Nie, wolałem zejść na dół, wolałem nie ryzykować. Choć to nie zmienia faktu, że jeszcze musimy tu wejść. Tak? To jest ostatnia wieża? Chyba tak. O, o. Niszcz. Wszystkie wieże. No do tego teraz strzelać w smoka. Ała. Nie no, nie uciekaj, smok. Smoku. Się go tak nie da trafić praktycznie. Nie no. Trafię go kiedyś? O, dobra. On jest tak daleko. Czy ja nic nie zrobię, jak on będzie się tak w kółko kręcił. Okej, ląduję. Jeszcze mogę go trafiać tu. Ale on szybko pada. Już prawie połowa za nami. Widzowie, jest duża szansa, że nam się uda. Nie chcę zapeszać, ale... No nie! Perłę zmarnowałem. Bezsensownie, niechcący kliknąłem. Dobra. No już praktycznie połowa. Mam jeszcze sporo strzał. Nie mogę go trafić, serio.
No co jest? Aż tak źle z moim aimem z łuka? Nie, dobra. Nie no, jak będzie się kręcić w kółko, to na pewno go nie trafię. Musiał jeszcze strzelić. Tą mazią. Dawaj, ląduj. No ląduj, smok. Ląduję. Ała. Jest. Tu. Jeszcze jedno. Takie lądowanie. Endermany. Atakują jeszcze. Chociaż nie. Jest! Ostatnia strzała. Nie. Wracaj. Jest! Udało się, widzowie. Fajnie. A więc w sumie, no, przypomnę, że w następnym odcinku no będziemy szli do NC. No chyba, że teraz coś się złego stanie i umrę. Czego bym nie chciał. Ile levela będzie? Uwaga. 68. Okej. <gasps> Nie ten przycisk! Nie no, serio, miałem perłę na pasku. No to w następnym odcinku pójdziemy po jajko smoka. Weźmiemy je. Bo coś mi nie pykło, niechcący kliknąłem perłę zamiast dirta. Nie no, świetnie. Ale dobra. To temu nie straciliśmy. Refów nawet nie używaliśmy. Możemy sobie już odłożyć te nasze strzały. Tutaj sobie odłożę strzały. To jakieś dziwne rzeczy typu oddech smoka to mogę tu dać. To mogę tu. W sumie te miksturki przełożymy też tu. To mogę sobie odłożyć. Wiadomo, totem musi być na pasku. W razie czego jeszcze tarcza i to. No i dobra. Przede wszystkim zróbmy sobie seta. Takiego jak chcemy. Jakie mamy? 4, 3, 3. To budki mamy już. Załóżmy no i niby klatę. 3, 3 i 3. No to hełm by się przydało.
I spodenki, na pewno spodenki pierw. A, jeszcze lapis dla żuli trzeba wziąć. Gdzie ono jest? Dobra, weźmy tyle na początek. Mam nadzieję, że już nam uda się zrobić perfekcyjnego seta całego. No tak, 4, 3, 4, 3, 4, 3. No to jeszcze hełm. Niezniszczalność 3 jeszcze brakuje. Mam jakąś książeczkę z niezniszczalnością 3. Miałem jakieś książeczki. To nie, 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 nie. Serio? No nie no, serio? Dobra, dalej w sumie próbujemy, czemu nie? Dobra, to zużyjemy sobie tylko jeden level. Bo i tak widzimy, jak widać, że już nie będzie ochrony 4, no to okej. Serio. No i teraz zużyjemy cały level i nie uda nam się. Mogę się założyć, bo mam niefarta. Serio? Ej, no co jest, widzowie? To tak nie miało się skończyć. Miałem ochronę 4, mogłem już zostawić. <laughs> No przecież... Cały level pójdzie na hełm. Okej. 4. Dobra, już zostawmy to. Nie, nie chcę dalej próbować, bo się po prostu to nie opłaci. Tu mam kill off, wydajność 4, szczęście 3. Miałem jakąś książeczkę, która dawała, o, wydajność 4. I tu dawała. No to wydajność 4, to można zrobić coś takiego. Będzie 5, 3. I zawsze opłaca się też naprawić w sumie. Nie wiem, ile to diamentów będzie kosztować. 2 diamenty. Okej. No i w sumie mieczyk też sobie naprawmy. Diamenty to na luzie, to zdobędziemy, widzowie, w następnym odcinku.
Dobra. Mam jeszcze... A nie, już nie mam levela. Kurde. No ale mamy przynajmniej cały set już 4-3 oprócz hełmu perfekcyjnego. Miecz i kilof mamy ogarnięty. Tutaj to się przyda na połączenie. Aha, tu mogę mieć moc 3, a nie, to jest torpeda jeszcze, to pomyślę. Tu jest ostrość 3, ochrona 3. Nie, no to książeczki się przydadzą. Bardzo niedługo. Kurde, prawie całego dirta zużyliśmy. Bardziej ja zużyłem. Okej. To mogę już w sumie wywalić. Mamy tyle mięsa, to odłóżmy tu. Co my jeszcze tu możemy mieć? No, w sumie nic ciekawego. Czemu ja to podniosłem? W ogóle to mogę wywalić już. Nie wiem, widzowie. Levelu raczej nie zdobędę już w tym odcinku, ale na pewno bądźcie przygotowani, że w następnym filmie idziemy do End City. Już wtedy na pewno sobie raczej ogarnę perfekcyjnego seta, czyli tu jeszcze ochronę 3 by się... Znaczy, nie ochronę 3, tylko niezniszczalność 3. No i może już kilof będę mieć perfekcyjny, czyli jeszcze też niezniszczalność 3 i mieczyk ogarnę sobie jakiś dobry mega. Czyli, że sharpness na przykład 5, niezniszczalność 3, zaklęty ogień 2. Fajnie by było. Albo łuk jeszcze sobie trochę ulepszę w następnym odcinku. Ale mówię, to już będzie w następnym odcinku. To zrobimy już w następnym filmie to i to. No i to. A to, no to wiadomo, w jakimś późniejszym czasie przywołamy smoka na nowo. Tu nie zrobiłem jeszcze tych osiągnięć. Osiągnięciami na razie przy okazji, jak możemy jakieś zrobić, no to będę robił, ale tak to gdzieś osobno. Bardziej się zajmę tymi osiągnięciami, żeby nie marnować czasu. Tu są w ogóle jakieś moje sety, które nie wiem, czy będę jeszcze potrzebował. Tak samo o to na przykład. Nie no, zostawię, może kiedyś się jeszcze przyda, chociaż w to wątpię. A i możemy pójść. Mamy emeraldów sporo. Nie mamy sporo, ale możemy pójść. Chcę zobaczyć, czy stać mnie na tamten łuk. Na dwa łuki, no to wtedy będę mieć tutaj już moc 4. Nie no, ale szczerze myślałem, że będzie trochę cięższy ten smok. Ogólnie widzowie, bo Nie wiem, ile zajęło walka z nim. No ale no chwilę, nie wiem, 7 minut, 5. Strasznie była łatwa, bo nawet nie było takiego krytycznego momentu, co prawie by mi totem padł. Bo najwięcej ile życia chyba straciłem to 3 serduszka, 2, czy coś takiego. Wymiana patyków, okej, to tutaj jest... Nie no, serio. Serio, ziomuś? Dobra. No stać nas na jeden łuk, moc 2. Jak możemy emeraldy szybko zdobyć? Patyki. To na szybko jeszcze, widzowie, ogarniemy sobie ten łuk moc 4 w tym odcinku. Jak nam się wszystko uda i wszystko dobrze pójdzie. Jeszcze sikiery nie mam zrobionej diamentowej, to będę musiał zrobić, bo przecież ręką to słabo się strasznie ścina to drewno, ale to logiczne, że długo to zajmuje. Dobra. To jest dziwne, że na takim etapie nie mam jeszcze sikiery diamentowej w sumie wszystkich narzędzi praktycznie. No jeszcze trochę, serio. Wiem, że teraz to, co robię, jest dosyć nudne, widzowie, ale moje to chwilę tylko zajmie. Garnę sobie ten łuk. Ten odcinek będzie dosyć krótki, bo to tylko taka walka miała być z Ender Dragonem. A jest taki, no, może nie odcinek na spokojnie taki nagrany, na chillu. No ale... Dobra. Nie wiem, czy mi jeszcze, że levela wystarczy na połączenie pierw tych dwóch łuków moc 2 i moc 2, żeby był moc 3 i później ten moc 3 z moc 3. Obstawiam, że może mi trochę levela zabraknie, chociaż nie. Tamto to pewnie 3 levela będzie kosztować ta wymiana, znaczy upgrade tych dwóch łuków moc 2 na moc 3. No to nie, dobra, to wystarczy raczej. Przynajmniej powinno wystarczyć. Dobra, zabijmy te szkielety. No trochę wkurza ten odrzut na tym mieczu i ciernie na klacie. Te szkielety się jeszcze odpychają bardziej. Dostałem jakiś tam damage, ale ciernie, nie lubię cierni, bo jak dobrze wiecie, jak macie cierni na klacie, no to wam szybciej ona pada. Dobra. Moc 2 i moc 2. Tak, dobrze mówiłem, 3 levele i moc 3 i moc 3. No i pięknie mamy łuk, moc 4. Naprawiony.
Tu jakieś strzały. To na razie nie układamy tak, bo... No jak dobrze mówiłem, ten odcinek był dosyć, no, luźniejszy, w sensie no dosyć taki, no krótszy, bo to ten odcinek miał być poświęcony w sumie tylko na walce ze smokiem. Dobra widzowie, i to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli spodobał wam się taki dosyć krótszy odcinek, ale ciekawszy, to zostawcie suba, łapkę w górę oraz możecie napisać komentarz, czy wam się podobał ten film. Dobra widzowie, i to było na tyle w tym odcinku. Siema.